Legia się rozkręca na rynku transferowym. Szykuje się wymiana piłkarzy. Z okazji Trzech Króli Legia sprowadza zawodnika prosto z królewskiego miasta. Okno transferowe się rozkręca, a szykowany jest kolejny transfer do warszawskiej Legii. Tym razem stanie na zawodnika Cracovii. Przed transferem trzeba zawsze zrobić research, więc zadzwonię do jednego z kibiców Cracovii i dopytam o ich bramkarza. Cześć!
Cześć.
Słuchaj, dobry ten wasz Madejski?
Dobry, a co tam?
Tak tylko pytam, ale dziękuję Ci bardzo za Twoją opinię. Skoro research zrobiony, to czas poinformować działaczkę Cracovii. Cześć, słuchaj, Madejski przechodzi do Legii.
Ale nie możecie tego zrobić. Przecież my też walczymy o mistrzostwo.
Możemy, oj możemy, ale żeby nie było tak brutalnie, to w zamian damy wam Gabriela Kobylaka.
To wolimy chyba grać bez bramkarza.
No, przynajmniej tutaj się zgadzamy. I takim sposobem nowym bramkarzem i trzecim zrobionym przeze mnie wzmocnieniem w tym zimowym oknie transferowym jest bramkarz Madejski, który w Legii będzie występować z numerem 1. Zapraszam również na socjale moich gości. Zostawmy im parę obserwacji w zamian za kradzież podstawowego bramkarza. A następny na celowniku jest GKS Katowice. Uważajcie tam, nadlatujemy naszym warszawskim spodkiem. A ty w komentarzu napisz, jakiego piłkarza z Cracovii widziałbyś w barwach Legii Warszawa.